Stop! Witajcie, drodzy miłośnicy historii. Rok 1514. Car Wasyl III zdobywa Smoleńsk i chce iść dalej na zachód. Europa wstrzymuje oddech. Smoleńsk padł po ciężkim oblężeniu. Jego utrata była ogromnym ciosem dla Litwy. Pod Orszą Moskwa stawia 80 tysięcy żołnierzy. Rzeczpospolita ma niespełna 30 tysięcy. W szeregach moskiewskich walczyli też sojusznicy tatarscy i najemnicy. Dowodzi Konstanty Ostrogski. Już raz wzięty do niewoli przez Moskwę. Teraz wraca po zemstę. Ostrogski znał taktyki przeciwnika, bo był więziony w Moskwie po porażce pod Wiedroszą. W obozie polsko-litewskim służą też rycerze z Czech, Węgier i Niemiec. To armia różnorodna, ale zjednoczona. Wśród oddziałów była słynna piechota węgierska, która świetnie obsługiwała artylerię. Ostrogski stosuje podstęp. Udaje odwrót, by wciągnąć Moskali w zasadzkę. Polacy rozciągnęli wojska tak, by sprawiały wrażenie słabszych, a artyleria czekała w ukryciu. Gdy Moskwa uderza, artyleria Rzeczypospolitej sieje spustoszenie. Tysiące ginie w jednej chwili. To jedna z pierwszych tak dużych bitew, gdzie artyleria polsko-litewska odegrała kluczową rolę. Wtedy rusza husaria. Ich szarża rozbija szeregi Moskali jak burza. Choć to jeszcze wczesna forma husarii, już wtedy słynęła z długich kopii i niezwykłej dyscypliny. Moskale wpadają w panikę. Wielu tonie w rzece, próbując ratować życie. Straty Moskwy szacuje się nawet na 30 tysięcy ludzi, przy minimalnych stratach Rzeczypospolitej. Ostrogski wygrywa wbrew wszystkim szansom. To jedno z największych zwycięstw w historii Polski i Litwy. Zwycięstwo stało się symbolem współpracy polsko-litewskiej i jednym z fundamentów legendy husarii. Jeśli spodobała Wam się ta lekcja historii, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Czeka na Was jeszcze więcej fascynujących faktów z naszej historii.